Cześć! Dzisiaj zabieramy Was na szosę chełmińską. Mamy tutaj lokal położony na trzecim piętrze. Składa się on z aż 4 pokoi i ma powierzchnię prawie 74 m2.
Mieszkanie ma dwustronną ekspozycję, a pokoje znajdujące się od strony zachodniej mają klimatyzację.
Większy z nich idealnie sprawdzi się jako salon, ma on prawie 23 m2. Natomiast drugi z nich idealnie sprawdzi się jako główna sypialnia.
Pozostałe dwa pokoje mają wschodnią ekspozycję i około 9 m2 powierzchni. Kuchnia z zabudową zrobioną pod wymiar jest prawie w pełni wyposażona. Wystarczy, że dokupisz zmywarkę i masz wszystko.
Jak przystało na tak duże mieszkanie, mamy tutaj dwie umywalki z podświetlanymi i podgrzewanymi lustrami, a sama łazienka jest zaaranżowana w bardzo ciekawym stylu. Warto też wspomnieć, że mamy tutaj około 5-metrową loggię, a sama lokalizacja jest bardzo dobrze skomunikowana.
Zainteresowała Cię ta oferta? Chciałbyś zobaczyć nieruchomość na żywo i poznać więcej szczegółów? Pamiętaj, better call Filip.